Przypomnijmy, odcinek od ulicy Kamiennej do ulicy Łopuskiego to pierwszy z trzech etapów przebudowy bulwarów nad Parsętą. Dzięki dofinansowaniu z funduszy europejskich w kwocie blisko szesnastu i pół miliona złotych miasto mogło przystąpić do realizacji inwestycji. W maju ogłosiło przetarg na to zadanie. Wybrano najtańszą ofertę firmy Hydrobud Adam Dzik na blisko osiemnaście milionów czterysta tysięcy złotych. Prace rozpoczęły się w sierpniu. Wykonawca zaczął od wygrodzenia terenu na odcinku od ulicy Szpitalnej przy skrzyżowaniu z ulicą Łopuskiego. Do tej pory zdemontowano barierki, położono sieci elektryczne, ale główne prace budowlane nie ruszyły i póki co należy na to poczekać. Miasto otrzymało od wojewody zachodniopomorskiego zawiadomienie o wszczęciu postępowania w sprawie stwierdzenia nieważności decyzji starosty kołobrzeskiego udzielającej pozwolenia na budowę, przebudowę brzegów Parsęty na odcinku od ulicy Kamiennej do ulicy Łopuskiego. To dla nas trudna sytuacja. Analizujemy możliwe konsekwencje unieważnienia decyzji starosty. Sprawę bada nasze biuro prawne. Czekamy na zakończenie wszczętego postępowania, mówi Michał Kujaczyński.
Jest to dla nas trudna sytuacja. To nie miasto wydaje pozwolenia na budowę, jest to kompetencja starostwa powiatowego. Mamy siedem dni na zapoznanie się z dokumentami. W tym tygodniu z tymi dokumentami się zapoznamy, natomiast no, trzeba powiedzieć sobie otwarcie, będzie miało to realny wpływ na termin realizacji tej inwestycji. W związku z tym no, liczymy na to, że ta sprawa szybko się wyjaśni, że wojewoda to postępowanie przeprowadzi szybko i będziemy wiedzieli, czy ta decyzja będzie unieważniona, czy też wydane pozwolenie zostanie utrzymane w mocy i będziemy mogli prowadzić pracę dalej.
Czyli chodzi o to, że ten teren, na którym teraz są prowadzone prace, nie należy ani do miasta, ani do powiatu, tylko do województwa, tak?
Musimy zapoznać się z dokumentacją, którą wojewoda ma u siebie. Mamy na to termin siedmiu dni. Nasz przedstawiciel miasta w tym tygodniu z tymi dokumentami się zapozna.
Ewentualne unieważnienie pozwolenia na budowę przez wojewodę może mieć swoje konsekwencje związane z terminem zakończenia prac i kosztami ich prowadzenia. Warto podkreślić, że planowo prace miały zakończyć się jeszcze przed sezonem letnim przyszłego roku. Do tematu wrócimy.